Miałem to ładnie nagrać, jak przyjadę, poprowadzić jakąś ładną narrację, opowiedzieć, dlaczego w ogóle to kręcę, ale parkowałem pół godziny, jestem prawie że spóźniony, także opowiem o tym później, a tymczasem lecimy nagrać kilka ujęć do nowego teledysku Backbite'a w poznańskim Zinku i nie przedłużam dłużej, chodźcie. No to jesteśmy trochę w innej scenerii i w zasadzie to o co mi w ogóle chodzi? Postaram się być jak najmniej chaotyczny i jak najlepiej przybliżyć, co mam zamiar w ogóle tutaj robić. Od lat prowadzę swojego Instagrama i lubię tam wrzucać pościki, prowadzić jakieś rozkminki. Jednocześnie wiem, że to nie jest miejsce na jakieś e, mocne wgłębienie się w dany temat, a to miejsce wydaje się być poprawnym. W zasadzie po prostu chciałbym, żeby było to miejsce, gdzie e, głębiej mogę przedstawić swoje zajawki, e, na przykład Frontside, pewnie jak to oglądacie, to właśnie jestem w drodze na nagrywki wokali na nową płytę i chyba fajnie byłoby pokazać, jak coś takiego wygląda, ale też niekoniecznie mam <laughs> różne różniaste zajawy i przede wszystkim chciałbym też pokazać może jakoś w przyszłości innych ludzi ze swoimi zajawami i szczególnie y, tym ludziom, którzy mają wiele <laughs> zajawek jak ja, że to nic złego i żebyście nie czuli się zapaleńcami, wypaleńcami, czy whatever, jakkolwiek y, ktoś, czy wy chcielibyście to nazwać. Absolutnie wszystko jest ok, bo co jest złego jakby w poznawaniu świata, poznawaniu nowych tematów, zagłębianiu jakichś nowych zajawek, hobby i tak dalej. Chciałbym poprowadzić też może, może jakieś fajne rozkminki wspólnie, bo y, czemu nie? Y, I zwyczajnie pewnie rozrywkę w pewnie nie najbardziej zabawnym swoim stylu, ale <laughs> moi znajomi pewnie, pewnie właśnie tak by <laughs> powiedzieli. Po prostu zapraszam na jakąś podróż, na przygodę i w zasadzie to te dwa słowa, przygoda i zajawa, to to, co chciałbym, żeby towarzyszyło tym filmom, temu kanałowi, <laughs> dużo powiedziane, zawsze, bo te, te dwa słowa towarzyszą mi przez całe życie, tym staram się kierować i to są dwie super wartości, które opóźniają starzenie, są na to badania na pewno przeprowadzone przez jakieś ekstra specjalistów. Kto wie, może przy okazji uda mi się zrobić jakieś ładne ujęcie, albo i nie, może jakieś zdjęcie, może i nie, whatever. Zobaczmy po prostu, co z tego wyjdzie, więc zapraszam do wspólnej przygody i do zobaczenia. Cześć!